Siemaneczko, z tej strony dwa. Witam was w pierwszym odcinku z Granny. I dzisiaj próbujemy sobie zagrać w to. Oczywiście Practice, bo chcemy najpierw zobaczyć mapkę, bo oczywiście był nowy update. No i wiecie, jak to jest. Jak jest nowy update, to trzeba zobaczyć. Zrobimy kontynuę i zobaczymy całą mapę. Zobaczymy, jak nowe itemsy wyglądają i gdzie ogólnie są pochowane, bo ogólnie no, dawno nie było nagrywania na telefonie. A chcę nagrać. W ogóle która godzina? szesnasta dwa. No i tu standardzik. Jest wszystko normalne. Gdzie coś jest? Tu są wentylacje, są. Co to? A, to jest po prostu odbicie światła. Dobrze, mm, widzowie. Zobaczmy, tutaj są takie oto rzeczy. Nic. Nic. Coś. Co w ogóle to nie spadło, ale... Ale psych. Nothings. Część obrazka. A to co to? Remove can... O Jezu, ja myślałem, że to jest tego. To tylko jest krew, która kapała z mięsa. Ech. Okej. Jakiegoś ptaka dodali. Tu jest zejście na dół do tych kanalizacji. Tu jest coś nowego. Tego nie było. To jest standardowo zamknięte. Kod.
Tu coś jest. W sumie nic tutaj nie zmienili oprócz tego. No więc zobaczyliśmy sobie tutaj mapkę, ale jak tam w ogóle się dostać, bo tutaj się nie da. Chodźmy do piwnicy. Bateria jakaś. Dobra widzowie, jak myślicie, że uda nam się dzisiaj przejść, poza tym, że na razie tylko sprawdzam mapkę, czyli w późniejszych etapach. O co to? Spider Key? Spark Plug. Myślałem, że jakiś Spider Key, bo widziałem S. Book. Ty, jakaś klapa. Need a Spider Key. No właśnie, jakiś Spider Key, no to mi się skojarzyło. Chyba takie coś było już kiedyś, widzowie, jak Spider Key, prawda? Jak w ogóle chcecie, abym nagrał Granny dwa, to piszcie w komentarzu. Czy chcecie taką serię z Granny jeden, z Granny dwa. O, melon. Ty w melonie. Something inside this melon. Tak jak ona go w ogóle tutaj włożyła. Cyrus. Mam tego melona. Proszę. O, jakiś klucz. Master key. Playhouse key. Nie ma. Część do shotguna. Coś tam jest. A tutaj od razu możemy to włożyć. A to, to nie. Dobrze, widzowie. Idziemy tylko jeszcze tylko te... Nie będę tutaj od razu robił wszystkiego, po prostu sprawdzę to, zobaczę, co tutaj jest. Special key. No więc, drodzy widzowie, sprawdziłem tą mapkę. O nie, jeszcze tutaj nie sprawdziłem tej piwnicy. Tej głupiej piwnicy. Tutaj też to jest. Tutaj coś chodzi? Nie wiem. Możecie napisać, jak się tam dostać, bo ten skate taki dziwny.
Czyli wątpię, aby tam prowadził. Co to jest? Więc my, widzowie, idziemy do menu i robimy easy. Oczywiście, bo ja nie jestem aż taki dobry w Granny. Mam tylko trzy próby, widzowie. Czyli jak trzy razy zginę do trzeciego dnia, to wyłączam nagrywanie. To już trwa sześć minut. Będzie z tego seria. W sumie nie, robimy mega harda, czyli dwie, <laughs> dwa, dwa dni mogę tylko przeżyć. Tylko dwa dni. Żeby nie było aż tak łatwo, widzowie. Bo czasami jest po prostu zbyt łatwo. I co jest? Są szafki. Standardzik bierzemy to. Chodźmy pod łóżko. Myślicie, że ona tu przyjdzie? Błagam. Co my robimy? Co jest? To można się obracać. Ojej. Coś długo, długo stoi. Już się bałem, że ona tutaj wejdzie, widzowie. Na dół pójdzie? A poszła na dół. Nie, widzowie, to jest zbyt stresujące. Idzie, słyszałem coś. O nie, obraz spadł chyba. No, ty dobrze, że się schowałem. Wow.
Te kartony tutaj nie spadły, ale tamte już spadły. Widzowie, myślicie, że się uda? Raczej nie, bo ja nie jestem w ogóle dobry w Granny. Więc nawet nie będę próbował tego przejść. Tylko dla forfanu. Teddy bear. Ale by było, gdyby dodali, że, że on tutaj może wchodzić. Jak odejdzie, to to wezmę. Widzowie. Jaka ona w ogóle jest? Jakim cudem ja nie umarłem jeszcze nawet. To naprawdę, jakie w ogóle to jest cudem. Siema. Nie dosięga nas. Widzowie, poświęcić się? Bo ja stąd nigdy nie wyjdę, bo ona tu się zbugowała. Musiałem, widzowie. Nie? No niestety musiałem, naprawdę. Widzowie, nie było innej opcji, bo jak to jest nasz ostatni dzień ogólnie. Więc, jeżeli będziecie chcieli więcej takiej serii z Granny, to piszcie tylko w komentarzach. Nawet wystarczy cokolwiek. Sypialnię zrobić jeszcze. Od razu pod łóżko weszłam, bo się boję, że ona jest w ogóle jest tutaj. O, idzie, idzie.
Eee. Pobawię się z nią. O! Po mnie. Niestety, widzowie, przegraliśmy. Patrzcie. Ona nas nie widziała? Co jest? Eee. W ogóle jakim cudem to jest, że my od razu wchodzimy? Dobra, widzowie, ile już trwa odcinek? Już się nie będziemy bawić. Mówię, że nie, nie, nie. Wchodzimy i idziemy. Nie śmiej się. Nie, widzowie, to jest zbyt emotional. Dobra, widzowie. Idziemy. O, o. Coś chyba zrzuciłem. Niech ona tutaj przyjdzie. Spider. Z której ona przyjdzie strony? Okej, z tej. Y, mam czas. Kurde. Te schody zostały tak zaprojektowane, żeby mnie wkurzać. A, co fajnie. Jak tam na górę wejść? Czemu tu się nie da skakać?
W ogóle jeżeli tu jest ten dwór, to czemu my nim po prostu nie uciekniemy? Tak jakby. To idzie. Idzie. Widzowie, po nas chyba. O nie, mam za mało minut. Muszę, widzowie, muszę zginąć, bo inaczej mi się gigabajty skończą, więc żegnam.